Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Już może nie takim typowo vlogmasowym, ale jednak, bo dzisiaj myślę, że jest odcinek, na który e, czekacie, odcinek, którego pewnie jesteście ciekawi, e, czyli powiem Wam, co dostałam, co znalazłam pod choinką, jakie dostałam prezenty. E, więc jeśli czekaliście na ten odcinek, dawajcie koniecznie łapeczki w górę. W komentarzach sami możecie się pochwalić, co Wy dostaliście fajnego na święta, co Wam się najbardziej podobało. Także dawajcie znać, z chęcią poczytam komentarze. Oczywiście każdy dostanie też serducho. <laughs> Na serducha tutaj możecie zawsze liczyć. I co? Ruszam pod choinkę, bo jestem jeszcze teraz u moich rodziców. Także ruszam pod choinkę i zaraz Wam pokazuję, jakie prezenty dostałam w tym roku. Jeszcze tylko Wam zdradzę, taki wiecie, drobną zajawkę Wam dam. Założyłam dzisiaj, zobaczcie, taką fajną koszulę, takie białe, białe, jeny, w złote gwiazdki, o to mi chodzi. I jest to właśnie jeden z moich zakupów, które zrobiłam jeszcze będąc w Poznaniu z Michałem. E, także jest to koszula, którą kupiłam w Sinsayu i właśnie specjalnie o niej sobie tak pomyślałam, jak byłam na zakupach, z myślą o tej przerwie świątecznej, tak? Czyli o pierwszym, o drugim dniu świąt. Także dzisiaj, zobaczcie, w takiej wersji jeszcze założyłam czapę Mikołaja e, i do tego ta koszula, założyłam jeszcze spódniczkę, pasek z Sinsaya, tak samo. Także e, mega jestem zadowolona. Dobra, a teraz już nie przedłużam, idziemy pod choinkę. No dobra, no to słuchajcie, zaczynamy otwieranie prezentów. Jesteśmy już pod, znaczy ja jestem przy choince, Michał mi trochę będzie asystował, więc zobaczycie, jakie prezenty się tutaj znalazły. W sumie zobaczycie trochę moich prezentów i trochę Michała. Możecie oczywiście pisać w komentarzach, co Wam się najbardziej podobało, jaki prezent Waszym zdaniem był najfajniejszy. I ja lecę może tak po kolei, bo jakoś tak sobie, wiecie, w miarę je ustawiłam chyba losowo po prostu. Dobra, tu widzę, w sumie nie wiem, czy Wam mogę wszystko pokazać, bo tu już widzę, że tu dostałam oczywiście zestaw alkoholowy, więc może nie będę wyciągać, tylko powiem. I tu są oczywiście jeszcze też, wiecie, Dodatkowe koperty pozawieszane, bo my z Michałem stwierdziliśmy w tym roku, że po prostu wolimy dostać jakąś tam odpowiednią sumę pieniędzy, tak, żeby po prostu przeznaczyć to później na zakupy i tyle. Więc jakby tych kopert może trochę być, że w tym roku nie mam takich prezentów, wiecie, konkretnych, tylko właśnie, no w większości mamy, no tak, o to chodzi.
Mamy.
E, tylko jest to taka, wiecie, no zbiórka to źle brzmi, <laughs> no ale dobra. E, to lecimy.
Wiemy, o co chodzi.
Tak, każdy wie, o co chodzi. Także lecimy z następnym prezentem. Powiem Wam szczerze, że ja już w większości nie pamiętam, który jest od kogo, bo one tak stały pod choinką, że nawet nie wiem. Tu jeszcze kokardę znalazłam. Tu widzę, że jest oczywiście zestaw, wiecie, cukierki, słuchajcie, mandarynki. Ja będę to przekładać gdzieś w ogóle na bok. Tu też widzę, że znowu jakiś alkohol, nie będę wyciągać alkoholu, bo nie wiem, czy w sumie mogę Wam pokazać to na filmie, czy nie, więc wolę nie wyciągać na razie. E, jeśli chodzi jeszcze o słodyczki, to tu jest jakiś Raffaello, no i ogólnie pełno cukierków tutaj na dole, także nie będę wszystkiego wyciągać. E, słuchajcie, lecimy dalej. Kolejny prezencik, co my tu mamy, tu jest taki większy. Ja go sobie może tu wystawię, będzie mi łatwiej, o. I tu już widzę, spójrzcie, tu jest na przykład y, kawa. E, także mam tutaj e, kawę, my akurat bardzo lubimy, pijemy dużo kawy, więc zapas kawy zawsze nam się przyda. Em, co my tu mamy? No znowu tu są koperty, tak jak mówiłam. <laughs> Mamy jeszcze kalendarz, zobaczcie, na dwudziesty pierwszy rok, także od razu jest i kalendarzyk do zawieszenia, e, więc e, fajnie, będzie można sobie coś zapisać. Znowu cukierki, wiecie, jakieś mandarynki, cuda. Tu w ogóle jeszcze jedna koperta mi się zbłąkała, ale ona chyba jest z innego prezentu. Mogło mi się pomylić. Lecimy dalej. Tu mam, słuchajcie, fajny prezent. Patrzcie na to, to jest prezent dla zwierzaków. Zobaczcie, jaki dostały prezencik.
Patrz, tutaj jednego zwierzaka mamy.
O, Lejsol, chcesz zobaczyć swój prezent świąteczny? Ty już widziałaś, co prawda, ale zobacz. Ciasteczko świąteczne, o pyszuncia, nie? No wiadomo, tutaj wszystkie zwierzaki dostały, słuchajcie, cały gigaworek słodyczy, patrzcie na to. Po prostu olbrzymia paka słodyczy, będą miały co zajadać. Uch, myślę, że dłużej niż przez całe święta, także sporo. Co jeszcze byś chciała, Lacey? Tak? No to proszę, no proszę, ale pycha, przekąska świąteczna. Dobra, Lejsol już na razie wystarczy. Pomału, nie wszystko od razu dostaniesz. Dobra, to co? Przechodzimy do kolejnych prezencików. Tutaj był prezent od e, rodziców Michała, także dostaliśmy w takiej skarpecie, patrzcie. Lejsol, to nie zjadamy skarpety, nie. Nie zjadamy. No i tutaj w skarpecie, chcesz zobaczyć coś w skarpecie? No nie ma tu twoich ciastek, już były, dobra. E, ja tutaj e, widziałam, że dostałam, słuchajcie, taką, wiecie, błyskotkę ładną. Lejsol, chodź tu, chodź tu, odejdź ładnie, no. To zaraz wam pokażę.
Jeszcze nie otwierałam, no ale jakby po nazwie od razu wiadomo, nie? <laughs> Także lecimy zobaczyć. E, o rany, rany, co my tu mamy? Gdzie to się otwiera? Tu? Jest tutaj, dobra. O rany, ale piękna, zobaczcie, to jest zaraz, to jest nasz... Nie, to jest bransoletka, zobaczcie, jaka ładniutka. Śliczna jest, spójrzcie, jeszcze z takimi tutaj ozdobami, no piękna, ale fajnie. Będę miała, słuchajcie, taką ładniutką bransoletkę jeszcze do założenia, super, także mega fajnie, to sobie na razie tu zostawię. E, zajrzę jeszcze dalej do skarpety, a w skarpecie, słuchajcie, są skarpety kolejne. Zobaczcie, dostaliśmy, to są chyba dla Michała, tak, to są skarpety dla Michała, tutaj chyba są dla mnie, bo są takie, wiecie, bardziej się błyszczą, więc to chyba są dla mnie skarpetki, także fajnie. E, więc skarpety też odkładam na bok i coś chyba jeszcze tu jest w środku, zaraz wyciągnę, okej, i mamy tu, o, to dla Michała, to nie dla ciebie, Lejsol, to jest... Um, ja wiem, co to jest, to jest taki chyba żel do włosów, nie?
Tak, tak, to żel do włosów.
No, to żel do włosów, także to dla Michała.
Oj.
Dobra, ze skarpety chyba wszystko wyjęłam. Znaczy wiadomo, jeszcze, słuchajcie, też tu była koperta schowana, <laughs> ale to już nie będę teraz pokazywać. Lecimy z kolejnym prezencikiem. Zobaczmy, co tu jest w środku. Lacey nie wolno. Tu mamy, słuchajcie, znowu słodyczki. No słodyczy jest rzeczywiście mnóstwo, nie wiem, kiedy my to zjemy. Ptasie mleczko, o rany, cukierków masa, znowu na dole. Ja chyba rzeczywiście powyjmowałam, bo tu w... my praktycznie w każdym zestawie mieliśmy jeszcze dołączoną kopertę, więc już nie będę, wiecie, jakby się tutaj rozdrabniać, po prostu przestawię dalej. Także sporo tego się tu uzbierało. Co my tu jeszcze mamy? O, kolejny prezent. O, ten jest taki ciężki. Tu znowu mamy y, alkohol, także nie będę wyciągać. I są jeszcze, zobaczcie, jakie ręczniki, jakie ładne w ogóle. Patrzcie na to. Fajnie, fajnie, takie ozdobne. Z takimi, czekajcie, gdzie to jest? Tutaj są takie jakby błyszczące, widzicie, takie wykończenie. Także czad, mamy dwa zestawy. Nie będziemy sobie podbierać. <laughs> Po jednym dla każdego. I mamy tu jeszcze, o, to jest, już wiem, że to jest prezent od Misi, bo my chcieliśmy właśnie dostać taki... O rany! Pies się przestraszył. <laughs> Dobra, chcieliśmy dostać taki specjalny czytnik do komputera. I tutaj możemy po prostu, wiecie, włożyć karty do odczytu, no i takie różne rzeczy, więc, więc to się nam mega przyda, także um, fajny prezencik, na pewno skorzystamy, będzie pewnie cały czas w użyciu.
E, I to już chyba wszystko, nie? Chyba wszystko pokazałam. Tak, bo te już otwierałam prezenty, tu odłożyłam te. Jest jeszcze jeden prezent, który dostał Lejsol, ale to już widzieliście, ale mogę Wam pokazać jeszcze raz. I zobaczcie, pytaliście się o to, co dostała Lacey pod choinkę. E, dostała od nas piłkę. Z tym się wiąże oczywiście historia, bo kiedyś jak byliśmy na spacerze, no to Lejsolowi skradziono jej starą piłkę i wiecie, no nie miała czym się bawić i w ogóle, no po prostu jej ukradli piłkę jeszcze w lesie, rozumiecie to? To było przykre, naprawdę to było przykre. Lacey szukała tej piłki i nie mogliśmy jej nigdzie znaleźć. Po prostu jeden taki gość podjechał, no i zabrał jej piłkę, serio. No dobra. E, I my stwierdziliśmy, że dostanie właśnie pod choinkę od nas piłeczkę, żeby mogła się bawić, prawda, Lejsolu? Tak, Lacey uwielbia piłki i cieszy się z prezentu, nie? Tak? Rzucimy piłkę? Lejsunia, uwaga, no, hopa, rzucamy. Wow! Ty, czekaj, uciekła piłka, masz, hop. Tam poleciała, super! No ciasteczko chcesz? Dobrze. Ej, ty, cały nos do środka, tak nie ma. Lacey, proszę, siad, siad, łapa, tak, dobry pies, proszę, ciastko. Dobry piesek, no ślicznie. To już są wszystkie prezenty, które miałam Wam dzisiaj do pokazania, także trochę się tego uzbierało. Tak jak mówiłam, dawajcie znać w komentarzach, co Wam się najbardziej podobało, jakie Wy dostaliście prezenty. Mam nadzieję, że jesteście z nich zadowoleni. Jak takie odcinki Wam się podobają, dawajcie koniecznie łapeczki w górę. Zapraszam Was też do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i co, wesołych świąt, do zobaczenia!